Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, w tym odcinku sobie porozmawiamy na temat tak zwanej upadłości konsumenckiej. A otóż między innymi też z tego powodu, że w zeszłym roku dosyć mocno się zmieniły przepisy przewidujące, kto i w jakich okolicznościach może ogłosić taką upadłość konsumencką. Zapraszam na odcinek, gdzie będziemy to analizowali. No proszę Państwa, co to jest upadłość konsumencka? No to proszę Państwa, to jest akurat regulowane przez przepisy ustawy Prawo upadłościowe i naprawcze. Do tej pory, zanim została wprowadzona w ogóle upadłość konsumencka, to stosowaliśmy głównie tą ustawę jedynie wobec przedsiębiorstw, wobec firm. Natomiast również, jeżeli po prostu jakaś teraz osoba fizyczna, która nie jest przedsiębiorcą, popadła w taką złą sytuację finansową, że nie jest w stanie regulować swoich zobowiązań od przynajmniej trzech miesięcy, to wtedy być może są akurat przesłanki do ogłoszenia tej upadłości konsumenckiej. Do tej pory to było również robione w ten sposób, że jakby ta osoba, która starała się o to, żeby sąd przyznał jej tej upadłość konsumencką, no to musiała udowodnić, że jakby popadła w tą sytuację finansową bez swojej winy, czyli przykładowo w wyniku choroby, utraty pracy, ewentualnie tak jak kiedyś to bywało, że przyjęła niestety spadek wprost, a nie zdobyciem swojego inwentarza i się okazało, że w skład spadku wchodziły same długi. Teraz, proszę Państwa, w zeszłym roku się zmieniły troszkę przepisy i jak do tej pory to było zarezerwowane jedynie dla osób fizycznych, które nie są przedsiębiorcami, tak teraz również przedsiębiorcy prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą mogą starać się o ogłoszenie takiej upadłości konsumenckiej. Dodatkowo została również tutaj włączona ta przesłanka wykazania braku winy w popadnięcie właśnie w tej długi, czyli co akurat to może być troszkę negatywne, nadużywane przez niektórych, bo również teraz w takiej sytuacji, gdy jakaś osoba zaciągała pożyczki i chwilówki w sposób niefrasobliwy, jak to się mówi czasem żyła ponad stan, również może złożyć taki wniosek do sądu o ogłoszenie upadłości konsumenckiej i ma dosyć spore szanse teraz na jej przyznanie. Do tej pory, jeżeli była taka sytuacja, że po prostu ktoś brał chwilówki co chwilę, zaciągał kredyty i tak dalej, i jeżeli to robił w sposób niefrasobliwy, to najczęściej sąd oddalał taki wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Teraz jest taka modyfikacja, sąd może akurat to oddalić, jeżeli uzna, że dłużnik specjalnie popadł w długi, że specjalnie pogarszał swoją sytuację majątkową, żeby nie dopuścić właśnie do zaspokojenia swoich wierzycieli, to wtedy mógłby oddalić. Natomiast w takim wypadku, gdy ktoś tak zaciągał te kredyty, pożyczki w sposób niefrasobliwy, to po prostu to ma wydłużony jakby ten okres nadzoru ze strony syndyka, ze strony sądu, gdzie po prostu będą jakby kontrolować jego tą sytuację finansową.
I to byłoby od trzydziestu miesięcy do maksymalnie siedmiu lat. Do tej pory było robione tak, że po prostu na okres, gdzie w przypadku przyznania tej upadłości konsumenckiej ta masa majątkowa tego dłużnika przechodziła w zarząd syndyka na okres dwunastu bądź dwudziestu czterech miesięcy. No i proszę Państwa, i też wyjaśnimy sobie, upadłość konsumencka to nie jest tak, że po prostu sąd umarza takiemu dłużnikowi długi, tylko dlatego, że powie, że nie ma z czego pieniędzy. Nie, proszę Państwa, to jest zrobione w ten sposób, że po prostu dokładnie bada się ten stan majątkowy dłużnika, czy posiada jakieś nieruchomości, samochody, co innego i następuje następnie likwidacja tego jego całego majątku, żeby po prostu to wszystko spieniężyć, plus dodatkowo syndyk zajmuje wynagrodzenie takiego dłużnika. To nie jest wypłacane pod pensję przykładowo do rąk dłużnika, tylko najpierw do syndyka i syndyk potem przekazuje część tego wynagrodzenia takiemu dłużnikowi. No i najczęściej również taka upadłość konsumencka wiąże się z tym, że jest zlikwidowany cały majątek tego dłużnika, również jeżeli na przykład posiadał jakieś mienie, nawet, no również nawet jeżeli posiadał jakieś mieszkanie na zaspokajanie własnych potrzeb mieszkaniowych, w których mieszkał, to ono również zostanie sprzedane, a jedynie po prostu syndyk wyznaczy temu dłużnikowi kwotę potrzebną do utrzymania się, potrzebną do wynajęcia jakiegoś lokum na okres od dwunastu do dwudziestu czterech miesięcy. Na przykład po okresie dwudziestu czterech miesięcy to na przykład w tym momencie mm, sąd umarza jakby już tą pozostałą część długów do spłaty. Natomiast w ogóle całkowite takie jakby umorzenie takich długów, zwolnienie po prostu dłużnika długów jest tylko możliwe w tym momencie, gdy ten dłużnik udowodni, że faktycznie nie posiada żadnego majątku. No i proszę Państwa, i też takie uwagi, bo to nie jest tak niefrasobliwe, że można ogłaszać jedną upadłość konsumencką za drugą. Taki wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, jeżeli oczywiście ona zostanie przyznana, jeżeli ona, ona oczywiście została ogłoszona, można złożyć jedynie tylko raz na dziesięć lat. Także bada się, czy w ciągu tych ostatnich dziesięciu lat przykładowo taki dłużnik na przykład nie przekazał jakiemuś na przykład członkowi swojej rodziny nieruchomość, która teoretycznie mogłaby zostać przeznaczona na pokrycie jego zobowiązań wobec tych wierzycieli, na spłatę ty- tych długów, jeżeli zostałaby sprzedana. No i też, proszę Państwa, najważniejsze, jakie są koszty takiego postępowania? Sam wniosek o ogłoszenie upadłości to kosztuje jedynie trzydzieści złotych. Oczywiście takie postępowanie można sobie przeprowadzić samemu. Natomiast bardzo często tutaj korzysta się z kancelarii prawnych. Już ze względu na sam fakt, że często sami tacy klienci mają problem z określeniem w ogóle swoich zobowiązań, jakie tam mają, więc wymaga to dodatkowego też ustalenia. Bo w przypadku właśnie ogłoszenia wniosku upadłości konsumenckiej trzeba wskazywać wszystkie zobowiązania, które się ma. A najczęściej taki wniosek o ogłoszenie upadłości no to składają osoby, które mają po kilka czy nawet kilkanaście różnych pożyczek albo nawet więcej zobowiązań. Bardzo rzadko spotykam się z takimi sytuacjami, gdy mm, wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej jest spowodowany jedynie tylko tym, że ma się jednego wierzyciela.
No przykładowo jakiś, no przykładowo bank jakiś akurat jeden, nie? No i oczywiście wynajęcie kancelarii prawnej to już wiąże się z pewnymi kosztami, które no nie są małe, a również jak sąd zainteresuje się po prostu skąd taki dłużnik ma pieniądze, powiedzmy tutaj na mecenasa, no to najlepiej, jeżeli to jest odpowiedź zgodnie z prawdą, to jest to, że po prostu rodzina takiemu dłużnikowi pomogła. No bo również sędziowie nie są ślepi i wiedzą, że po prostu żaden adwokat czy radca prawny no nie pójdzie z, z takim dłużnikiem za darmo do sądu. No i proszę Państwa, jak więcej tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.